Cześć, witam serdecznie, tu Robert Rybicki. W końcu udało mi się usiąść i nagrać piąty odcinek Ryby w Ketozie. Odcinek będzie miał tytuł Ryba w Ketozie 5, czyli 5 posiłków dla mięsożernych. Postanowiłem, że nagram jeszcze dwa kolejne później odcinki dla osób, które mięsa nie jedzą i przynajmniej jeszcze jeden odcinek o tym, jakie desery lubię, stosuję i co na tej ketozie jem. Wracając do tematu, czyli 5 posiłków dla mięsożernych. Dzisiaj 5 takich posiłków, które może nie tyle do końca lubię najbardziej. Wybrałem to bez jakiejś tam skali. Są to posiłki, które po prostu jadam kilka razy w miesiącu. Tak bym to nazwał. Zaczynając od pierwszego posiłku, będzie to karkówka z pieczarkami i cebulą i z warzywami. Drugi posiłek to wątróbka drobiowa, trzeci posiłek żeberka wieprzowe, czwarty posiłek sałatka cheeseburgerowa z przepisu z bloga Ola La LCHF i miks sałatek, taki mój wymysł, co znajdę w lodówce. Zapraszam do oglądania.
Jest mój obiad, drugi posiłek. Cukinia, pieczarki, karkuwa i jeszcze trochę warzyw. Smacznego.
Tak jak możecie zauważyć, moja karkówka wygląda pięknie. Do tego masa warzyw, wszystko smażone na smaluszku. Cukinię, którą bardzo lubię, z którą nie przesadzałem na początku. Te 150 gram to jest akurat to, co mi przynajmniej odpowiada. To jest kolejna garść warzyw, błonnika, na który mogę sobie pozwolić.
Widzicie wątróbkę, oczywiście wątróbkę drobiową z tego względu, że jest bardziej tłusta, co w diecie keto oczywiście jest ważne. Cebula, usmażone wszystko na smalcu. Dla mnie bomba. Dla tych osób, które jadają mięso, myślę, że też bomba witaminowa, bomba smakowa. Pycha.
No i tutaj coś, co uwielbiam po prostu, wątróbeczka drobiowa. Lubię też wieprzową, ale drobiowa jest właśnie bardziej tłusta. Do tego cebulka, smalec, ogórek kiszony na przekąskę, na zagryzkę, bomba. Parametry, dużo białka, więc na to trzeba uważać. Tłuszczu dosyć, jeżeli to wrzucisz jeszcze do tego jakiegoś tam masła, można to sobie fajnie podkręcić. Węglowodanów nie za wiele, oczywiście tu większość to będzie węglowodany z cebuli i z ogórka. Wątroba jest chyba prawie że bezwęglowodanowa, także niebo, niebo, niebo w gębie. Takie jest moje zdanie na ten temat. A to, co jeszcze kiedyś żona mi zrobiła, zrobiła sos grzybowy do tego. O Boże. Palce lizać, palce lizać. No a tu co widzicie, dalej świnina.
Głównie wieprzowina jest w mojej diecie. Żeberka wieprzowe, takie porządne żeberka, tłuste, z dużą ilością mięsa, bomba, bajka, niebo w gębie. Do tego żona zrobiła mi pyszny bigosik z grzybami na kiełbasce. Rewelacja. Kapusta kiszona też jest bardzo wskazana w diecie. Tak jak widzicie, znowu dużo białka, ale tym razem już więcej tłuszczu. Niebo w gębie. I czwarty posiłek dla mięsożerców. Dlaczego dla mięsożerców? Widać tutaj dużo warzyw, ale tam jest też dużo mięsa mielonego. Jak widać w porcji takiej to jest tam pewnie z 25-30% to jest samo mięso mielone. Ja stosuję zazwyczaj karkówkę z łopatką, wieprzową oczywiście, do tego widzicie sałata, papryka, pomidor, cebula, ogórek kiszony, żółty ser, majonez, śmietana 30%, ketchup, musztarda i przyprawione to do smaku. Cudowny przepis. Zobaczcie na makro. Białka 46 gram z kawałkiem, 71 gram tłuszczu, bo jest dodana oliwa, bo jest dodany majonez, bo są inne rzeczy, mięso tak samo troszeczkę tam wprowadza, węglowodanów bardzo mało, a jest naprawdę duża porcja warzyw, czyli to, czego się niektórzy obawiają, że będą musieli jeść tylko i wyłącznie mięso. Absolutnie nie. Ten przepis z bloga olalalchf.pl jest bombowy. Zresztą na jej blogu, na blogu Oli jest masa, masa, masa innych przepisów, które są zajebiste. Zapraszam. Jak widzicie, taką sałatkę bardzo łatwo zapakować sobie w pojemnik i zabrać do pracy. Dla mnie to jest jedno z lepszych śniadań. Bardzo smaczne i przede wszystkim takie, które mogę wszędzie zabrać, zjeść o dowolnej porze.
Mam tutaj wędzoną nogę z kurczaka. Ponad 240 gram gdzieś wyszło. Szpinaku 45 gram, czerwonej papryki 35 gram, sera feta 50 gram, do tego 50 gram majonezu, no pieprzu do smaku. I to chyba wszystko, co tu wrzuciłem. A, jeszcze dolałem taki super olej, żona kupiła o smaku oliwę, o smaku czosnku. I jeszcze dwa składniki, o których zapomniałem. Tak jak widzicie, oliwki 30 gram i dosypałem do całości 5 gram płatków drożdżowych. Bardzo dobry dodatek zawierający dużo witamin, szczególnie z grupy B. Dla mnie super.
A tutaj coś dla, jakby to powiedzieć. Jak nie mam pomysłu, zaglądam do lodówki. To jest taki miks sałatek tego, co znajdę w lodówce. W tym wypadku to jest akurat kurczak wędzony. Gdzieś tam się przewracał, szpinaku, ser typu feta, papryka czerwona, oliwa, majonez, oliwki, płatki drożdżowe, sól, pieprz do smaku.
Co znajdziesz w lodówce? Patrzcie na parametry, 1000 prawie 100 kilokalorii, to jest ładne śniadanie, niecałe 50 gram białka, prawie 100, 94 blisko gramy tłuszczu, węglowodanów tyle co kot napłakał. Także to jest bardzo, bardzo fajna rzecz. Stereotypy o tym, że dieta ketogeniczna jest trudna, myślę, że nie są po prostu prawdziwe, bo zajrzysz do lodówki, ja przynajmniej większość tych rzeczy jadłem. To jest dla mnie plus tej diety, jeden najważniejszy plus tej diety. Jem to, co lubię. A tu macie jeszcze inną odmianę, odmianę z innym wkładem, że tak powiem. Co innego po prostu było w lodówce. Były rzodkiewki, był majonez oczywiście, były kiełbasy zamiast kurczaka, oliwa, ser żółty. Dodatkowo chyba jeszcze ser feta był też dodany w niewielkiej ilości, bo takie coś znalazłem po prostu w lodówce, pokrojone w kostkę, wymieszane, do tego oliwa z oliwek dolana albo jakiś inny olej zdrowy. Dla mnie bomba. Nie wiem, czy Wam się to podobało. Mam nadzieję, że tak. Jeżeli jesteście zainteresowani informacjami o diecie ketogenicznej, to dajcie łapkę, zasubskrybujcie kanał. Będę to wrzucał, tak jak zapowiadałem wcześniej, co jakiś czas jakiś ciekawy film. Teraz jeszcze będą dwa filmy dotyczące przepisów, bo może nie tyle przepisów, co tego, co jem po prostu, żebyście wiedzieli, że to nie jest wcale trudne. Uważam, że dieta ketogeniczna z tych, które ja dotychczas stosowałem, jest naprawdę najprostszą dietą. Czytam w tej chwili trzecią książkę dotyczącą diety, książkę troszeczkę inną niż dwie poprzednie, bo jest dużo takiej naukowego wyjaśnienia, dlaczego cukry akurat szkodzą i tak dalej, i tak dalej. Nie chcę się w to wgłębiać, to nie jest temat tego bloga, chyba że będziecie kiedyś zainteresowani, powiem, co ja o tym myślę. Natomiast w tej chwili bardziej interesuje mnie, tak jak mówiłem początkowo, chciałbym Wam pokazać, jak ja się czuję. 3 miesiące, przeszło 3 miesiące, bo 17 września minęły dokładnie 3 miesiące mojej diety ketogenicznej. Jestem już w takiej dosyć fajnej ketozie, nie mam z tym problemu, nie wyrzucam jej byle co. Czasami zdarzało mi się zjeść jakiś słodycz, może z 2 lub 3 razy gdzieś na jakiejś imprezie, bo nie powiem, że nigdy tego nie jadłem. Owoców unikam nadal, oprócz tam niektórych, tylko w niewielkich ilościach. Cały czas liczę kilokalorie, więc po prostu ja do tego dosyć poważnie podszedłem i chciałbym to kontynuować. Jeszcze w tym tygodniu, dosłownie 3 dni temu, tak? Chyba we wtorek wieczorem zacząłem post. 42 godziny udało mi się bez problemu, naprawdę bez problemu wytrzymać na tym poście.
Ja jestem zadowolony, bardzo fajnie się czułem w piątek, kiedy już byłem na normalnym jedzeniu, czułem się rewelacyjnie. Dzisiaj rano byłem na rowerze, w piątek jeszcze zrobiłem full body workout trening. Dla mnie jest gitara. Jeżeli jesteś zainteresowany dietą ketogeniczną, koniecznie pooglądaj sobie informacje o tym w internecie, ale weź też do ręki książkę i po prostu zdecyduj, co dla Ciebie jest ważne, z czym masz problem, bo ja dotychczas borykałem się z pewnymi rzeczami, których bez diety ketogenicznej nie potrafiłem rozwiązać. Dla mnie ta dieta działa, mam nadzieję, że dla Ciebie też będzie działać. Miłego dnia, dzięki za obejrzenie tego odcinka. Cześć, pozdrawiam.